Dzień dobry, z tej strony sierżant David Gryzzlu, jest pan zatrzymany. Siema widzowie, z tej strony Gryzzlu i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, w którym sobie zagramy w LSPDFR, czyli modyfikację do GTA 5, w której to się wcielamy w rolę policjanta i w jego życie. I otóż ten odcinek był taki moim zdaniem taki dość średni, ponieważ no z jednej strony był dość ciekawy, z drugiej strony taki trochę nudnawy, ale mimo wszystko myślę, że fajnie będzie naprawdę zobaczyć ten odcinek, a zatem oglądajcie sobie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę, no i co?
Attention all units, we've got a person with a gun in the canal.
I puszczam wam wideo. Dobra widzowie, mamy jakieś zlecenie, dlatego ja już ruszam. I będę pomagał chyba w eskorcie do więzienia. W ogóle tam był jakiś uciekinier, ale jednak pojadę eskortować tego przestępcę. Uwaga, policja jedzie. Tak. Ja już to w sumie kiedyś robiłem. Tą eskortę. I potem zginąłem. Bo po prostu mnie zaatakowali. Dzień dobry panowie. Chodźcie, jedziemy. Dobra. Jedziemy. Dobra, oni jadą za mną. Ja sobie przygotuję może broń. Na wszelki wypadek.
All units, main suspect is at 1014.
By ktoś go nie próbował przypadkiem odbić. Bo byśmy tego nie chcieli raczej. Dobra, mamy chyba odbitkę. Nie. Tak. Mamy odbitkę za nami. W sensie ktoś go próbuje odbić. I jak będzie taka potrzeba, to ja będę strzelał.
All units provide immediate backup.
Dobra. Dobra, wysiadam, wysiadam. Kryjemy się, kryjemy się. Mam paralizator. A nie, dobra. Oni strzelają, to ja też. Leżysz? Leżysz? A ty masz szansę jeszcze przeżyć. Biorę broń. Nie. Ty też tego nie przeżyjesz.
I to jest koniec tego callouta, nie? Tak.
We have an SOS call. Immediate assistance required in Vinewood Hills.
Coś znowu mamy na Vinewood Hillsach.
Respond code 3.
Jakiś VIP. VIP, tylko wiem, że VIP. Dobra, włączam bomby i ruszamy. Przebili mi oponę? Aha, faktycznie. Przebili mi oponę. Po tym calloucie sobie chyba zmienię radiowóz, ponieważ no, przebili oponę. Uwaga, uwaga. Policja.
Officers report a professional criminal organization. Use of deadly force permitted.
Co tu się dzieje? Strzelanina, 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 strzelanina. Dobra. Amerykańska policja by się nie patyczkowała. Wzywam oczywiście posiłki.
We have an officer requiring assistance in Vinewood Hills.
No, co wzywam.
Units respond code 3.
No i co, strzelam chyba. Strzelam, strzelam. Jadą, jadą.
Dispatch, Ocean 1 here. We can take that if no one else wants it. Copy that, dispatch. Copy. Officers en route.
Uwaga, uwaga! Nie przejechać mnie. Wchodzimy na grubo.
Advance and take them out.
A. Kryj się, kryj się, kryj się. Ale mają w ogóle auto opancerzone.
You ain't worth crap.
Jesteś zatrzymany. Odłóż tą broń.
He's hiding behind something.
Odłóż tą broń, mówię. Odłóż tą broń.
Cover me while I sort this out. Reloading!
Aha, dobra. Nie chciał tej broni odłożyć, czyli go dojechali. A tu jest w ogóle obława.
Nowhere to go.
Ciekawa mega strzelaninka. Ale jestem też pokrwawiony trochę.
Stupid loser!
Ale naprawdę ciekawie się na chwilę obecną ten odcinek zapowiada. Ale moje auto dostało kul. Jejku, ile zostało tych moich kul. Ale nosi są. I gdyby nie nosi, to ja bym pewnie zginął. Więc brawo za służbę nosi.
I co tam jeszcze jest? Nie, czekaj. Tutaj ktoś jest ranny, czy co? Kim jesteś? Kim jesteś? Kim jesteś? Ej!
I shoot you, I save myself a lot of paperwork.
Kim on jest? Zakładnikiem? Nie wiem. Nie wiem, ja cię puszczam tutaj wolno. Ciebie tu nigdy nie było, masz stąd uciekać. Dobra. Ja wracam na komisariat, by sobie naprawić radiowóz i wracamy. Dobra, mam pościg, mam pościg. Oficjalnie wywaliło mnie z GTA, ale mam pościg. No przepraszam, przepraszam, policja. Dobra, wzywam. Strażacy, proszę się mi odsunąć tutaj. Ja cię jeszcze mnie wykiwał. Goń go, goń go. Prosto pojechał, prosto. Potrzebuję policji, potrzebuję wsparcia.
Backup required in Rockford Hills. Units respond code 3.
Nie no i ja go zgubię.
Copy that, dispatch. We'll find those animals. Perp located. In pursuit.
Dobra, oni go znaleźli. Dobra, pędzę, pędzę, pędzę. Uwaga, policja, policja, jest pościg. Gońcie go, gońcie. Nie zajedźcie mi drogi, ja jestem tak rozpędzony teraz. Dobra, trudno. Po świetle, ale trudno, gonimy go. Zatrzymaj się! Za pół minuty zacznę się taranować. Się rozbiłem.
And shit.
Gonić go. Dobra, rozpoczynam taranowanie, myślę, że nie ma co tylko... Rozpocznę taranowanie. Jeszcze spryciarz mi ucieka po Vinewood Hillsach. Najgorzej, bo tu jest tak kręto, że tu się ciężko z dużymi prędkościami jeździ. Taranuję... No! Kto postawił tu tego słupka? Dobra, gońcie go, gońcie. Wzywam kolejną policję chyba. Dobra, wzywam.
Assistance needed in Vinewood Hills. Respond code.
Aż mi ucieka w kierunku Sandy.
Dispatch, suspect located. Moving to engage.
Dobra. Widzimy go. Jestem za bardzo rozpędzony, sorry tam, sorry. Dobra, pcham go.
No nie! On się z tego wykaraskał jeszcze. Chłopie, obróć się tym autem, obróć się tym autem! Obróć się tym autem! Co za spryciarz. Nie no, za chwilę to ja zacznę do niego strzelać. To już tak mi długo ucieka. Auto zniszczyłem, pewnie policja będzie musiała teraz zapłacić za moje zniszczone auto paręnaście tysięcy. A gościu mi dalej ucieka. Gonić go! No trzy radiowozy, dobra, taranować go, taranować go. Zjeżdżaj, zjeżdżaj! W skałę, w skałę! Dobra, wywalił się. A on się jeszcze może obrócić i nam uciec. No czemu tu wjeżdżasz we mnie? Co za pościg w ogóle. Muszę jechać wolniej, by się nie rozwalać. I by na tym nie tracić czasu też. Dobra, za chwilę to ja zacznę mu w opony strzelać, naprawdę. Jak jeszcze przez najbliższy czas się nie zatrzyma, to ja zaczynam strzelać. Zatrzymaj się! Stop! Stop! Do bazy wojskowej pojechał! No typowy gracz GTA Online normalnie. Albo jakiegoś 5M-a. Pojedzie do bazy wojskowej, by sobie zabrać Buzzarda i do nas strzelać. Panowie, szybciej tutaj, szybciej. Wjeżdża do bazy. Wjechał do bazy wojskowej. Dobra, strzelam. Zatrzyma się, zatrzyma się. Wysiadaj, wysiadaj.
You ain't worth crap.
Wysiadaj. Bez ruchów, bez ruchów, wysiadasz. Wysiadaj z auta. Wysiadaj już.
MOS in pursuit of suspect on foot.
Hands up in the air, now!
Ręce do góry.
Come here, you moron!
Aresztujcie go. Na ziemię, na ziemię. Masz go, aresztuj.
You're going down! You animal!
Dobra. Zakończony, ale tak my normalnie tryhardowali teraz. Patrzcie, co to była za obława. On tam jest. Ja mam cały radiowóz zniszczony wręcz.
Co to było? I startowaliśmy w Los Santos, a jesteśmy właśnie w bazie wojskowej. Super, super. Naprawdę fajnie. Sądzę, że zrobię może jeszcze jednego callouta, jednak muszę sobie auto wymienić koniecznie. I skończę ten odcinek.
Units respond code 2.
Mamy jakąś fotografię komisariatu policyjnego. W sumie to jest zakazane? Nie wiem, w sumie możliwe. Jadę właśnie to sprawdzić. Do tego gościa, gdzieś on tutaj jest.
Holy hell.
O, tu stoi. A to nie gościu, no ale trudno.
Piece of shit.
Dobra. Sprawa zakończona. Taka szybciutka po prostu przeprosiła nas i tyle. Zatem ruszamy dalej. Zobaczyć, co się jeszcze dzieje w tym mieście. Czyli w Los Angeles. Co prawda jest brzydka pogoda. Oczywiście fikcyjnie Los Santos. Ale nie wiem czemu, a teraz tak nie miałem żadnych calloutów i mega mi się to miasto na nowo spodobało. Dosłownie poczułem się przez chwilę tak jak dosłownie prawdziwe życie. Dobra, jedziemy szukać calloutów.
We've got a possible theft in Chamberlain Hills.
Dobra. Mamy coś, jakieś
Units respond code 3.
stolen item? Rozumiem, że jakieś itemy, ale do końca nie wiem. W Chamberlain Hill, czyli to jest ten. Jak to się nazywało?
Man, you don't see that shit every.
Forum Drive? Forum Drive właśnie. Forum Drive. Dobry. Dzień dobry panu. I co? Aha, nie, to wcale nie jest koniec. Jedziemy w okolice Maze Bank Arena, ponieważ tam coś się dzieje. Jeszcze nie wiem co, ale coś się musi dziać. Tu by mieli po prostu tylko chyba świadka. Albo po prostu kogoś, kto to zgłosił. Ale brzydka pogoda ogólnie swoją drogą. Aż to brzydko teraz wygląda, no ale no czasem są też deszcze, no w prawdziwym życiu też, nie? Dobra, co tu się dzieje? Co ja robię?
Co on zrobił takiego?
I shoot you, I save myself a lot of paperwork. You're under arrest.
Idziesz z nami, kolego? Czy nie? Ej ty! Ucieka! Ucieczka piesza. Biorę. Nie, nie mam paralizatora?
Stand there and don't move.
Ej, co on robi? No. Ja tu nie przebiegnę przez taką szparę. Ej, zatrzymaj się, ty. Stój.
And this is gonna get ugly.
Stój, bo cię potrącę.
Don't fucking move, LSPD.
Bitch.
Sam tego chciałeś.
Anybody
Wychodzisz grzecznie, grzecznie, grzecznie!
with LSPD?
Ej! Ej! Stój! Bo za chwilę zacznę do ciebie strzelać. Ostrzegawczo, ostrzegawczo.
Numbnuts.
I jak się on nie zatrzyma, to ja w niego strzelam. On ma broń w ogóle. Dobra. Ej, gościu! Bo cię zastrzelę, chcesz być zastrzelony? Próbuję mu tą broń w ogóle wyszczelić. No zatrzymaj się! Mas, dobra. Skończyło się właśnie.
Suspect apprehended in Davis.
Właśnie się skończyło i również zakończył się nasz odcinek. Dlatego dzięki za oglądanie. Odcinek był całkiem spoko. Powiem, że było też ciekawie, było też nudno. Ale sądzę, że naprawdę było spoko i sądzę, że fajnie się bawiłem naprawdę. Dlatego subskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę. No i co, ja się z wami żegnam. Do następnego. No i siema!